Witam, moi drodzy, Tomek z tej strony, TK Auto z USA. Słuchajcie, dzisiaj mam wam do pokazania Audi Q3 Premium Plus 45 S Line. Bardzo ładne auto. Szkoda jego to wandalizm. Odzyskane po kradzieży. Więc tak naprawdę nic mu nie dolega. Jak widzicie na załączonym obrazku. Z różnymi udziwnieniami fajnymi. Z małym przebiegiem 19 tysięcy mil. Jak sam pakiet mówi, ma pakiet 360, kamerę cofania, podgrzewane siedzenia, różne innego rodzaju fajne rzeczy. Ma panoramę. Autko dla naszej klientki. Myślę, że będzie zadowolona. Jeżeli potrzebujecie takie auto lub inne, zapraszamy do współpracy. TK Auto z USA.